E, więc co, stajecie na linii. Na razie stajecie na linii, nie idziecie dalej. I tak, wytłumaczę wam zasady. Jest taki spray, jak spray o taki. I wtedy możecie się ruszać i możecie iść. Ale jak dam spray taki, to po prostu nie możecie się ruszać. Jeżeli ktoś z was się ruszy, oczywiście odpada, więc...
Zastanawiacie się pewnie, co tutaj się dzieje. Otóż to zaprosiłem osiemnastu widzów, aby wzięli udział w Brawl Starsowym Squid Game, w którym przetrwa tylko jedna osoba.
Możecie iść, możecie iść. Oj, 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 ktoś tutaj trochę się... No dobra, pierwsza osoba odpada, więc bądźcie tutaj ostrożni. E, proszę bardzo, spray dla was. O! Dobra, powiedzmy, że wam zaliczę. Oj, trochę dużo z was się ruszyło.
Postanowiłem, że osoby, które teraz się ruszyły, zagrają w dogrywce, a reszta przejdzie dalej.
Więc wy w czwórkę musicie zagrać jeszcze raz, chodźcie za mną, chodźcie za mną po prostu. E, zaczynamy od połowy, żeby po prostu było wam łatwiej. E, no gdzieś tutaj, sta- stańcie już, no i e, spray, możecie wtedy się ruszyć. Tylko teraz uważajcie na spray, co nie? O, na przykład teraz, dobrze, teraz, teraz spoko. Więc możecie iść. Dobrze, dobrze, spoko. No i nie, nie mogę sprayu dać. Okej, wy w dwójkę już przechodzicie dalej tutaj. Jeszcze y, wy tutaj zostaliście. Kornel, ty też, jak coś. Okej, nie daliście się nabrać. Znowu nie daliście się... Dobra, teraz jesteście uważni, więc e, no, jedna osoba odpada w tej konkurencji tylko.
Jako już powiedziałem, że jest osiemnaście osób, to są oni podzieleni na dwie grupy, więc teraz czas na grupę numer dwa.
E, no co, no zaczynamy w takim razie, więc no w sumie możecie już iść. Oj, Maniek! No <laughs> coś tu nie pykło trochę, więc już pierwsza osoba odpada. Nie wiedziałem, że tak szybko. E, I teraz tak, pyk. Okej, okej. Powiem wam tak, poprzednio cztery osoby się na to nabrały i musie, musiały brać udział w dogrywce, więc macie farta, że się na to nie nabraliście. Więc e, idziemy dalej, idziemy. Okej, dobra, mogę wam w to w sumie już... Nie, no widziałem to! Dobra, sorry, odpadasz. Nie wiedziałem, że tyle osób tutaj odpadło. Myślałem, że zero albo no jedna. Dobra, lecimy dalej. Zobaczymy. Już jesteście przy końcówce, już jesteście przy końcówce. Myślę, że możecie dać sobie radę. Yy, więc pyk. Okej. Nie no dobra, jesteście chyba uważni. Widzę, że jesteście bardzo uważni. To osoby, co już przeszły, mogą tam się ruszać normalnie. E, no i zostały tutaj trzy. Nie, co ty zrobiłeś? Nie, dobra. Aż mi się szkoda zrobiło. Ajajaj, dobra. Więc ostatnie, myślę, że tutaj każdy przejdzie, więc co no, gratulacje wszystkim osobom tutaj, a my lecimy do drugiej konkurencji.
Drugą konkurencją będzie konkurencja wzorowana na wycinaniu ciasteczek, gdzie moi widzowie będą musieli przejść przez bardzo cienką ścieżkę.
Więc idziecie, no i nie możecie do, dotknąć kolców, zobaczymy, kto tu odpadnie w ogóle. Zobaczymy.
O! Dobra, ej nie, to to się... Oj, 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 więc Barley odpada. Proszę wejść w kolce. Niestety odpadasz, zobaczymy, kto tu będzie następny. Kto następny odpadnie, zobaczymy. Jestem bardzo tego ciekawy, widzę, że tam z tyłu to jakoś tak na luzie idą. Ty no, a niby miało być łatwe, a niby takie łatwe. Widzę, że tak ostrożnie każdy idzie, ostrożnie. Dobra, czy będzie pierwsza sekt, która przejdzie? Chyba tak. Więc, bardzo, więc gratulacje, tutaj z tyłu jest Tiki Mo. Nie no, ostrożnie idzie się. Ej no, jeszcze się okaże, że każdy przejdzie. Co wy tacy dobrzy w to jesteście? Jedna osoba umrze? Chyba tak. I zobaczymy. Trzy... O nie! Bandix, niestety odpadasz. Dostałeś kolcem. Niestety. Dwie osoby już odpadają w tej konkurencji. Zobaczymy. Dwie ostatnie osoby. Czy Miki da radę? Chyba tak. Chyba powinien dać radę. Dał radę i następna osoba też dała radę, więc gratulacje, przechodzicie do następnej konkurencji. Dobra, więc tutaj możecie od razu grać, możecie poczekać. Zobaczymy, jak wam tutaj pójdzie. E, no w sumie, czy jakaś to jest postać, która utrudnia? Chyba nie, więc w takim razie lecicie tylko po zielonej e, linii. No i nie możecie dotknąć kolców, Adam, niestety odpadasz. Tutaj trzeba ostrożnie, serio, trzeba ostrożnie, więc możesz tutaj ze mną poobserwować. E, niestety zobaczymy, jak wam tutaj pójdzie. O! Ty no, ja się boję, że to całe lobby zaraz odpadnie, jak te wasze ruchy, co wy robicie? Czy ktoś dostał? Ej, w sumie nie widziałem. Czy ktoś chce się przyznać? Przyznał się, Dzięki, ba bardzo to ceniam. Dobra, lecicie, cztery osoby zosta zostały? O kurde. Nie, trzy osoby zostały! Ja! Ej, dobra, to, to będziecie już w jednej grupie grać. Dobra, o ile w ogóle wszyscy tutaj przejdą, mam nadzieję. Dobra, pierwsza osoba i dwa osiem bity. Dwa osiem bity zostały i czy dwa osiem bity przejdą? Przeszły dwa osiem bity, więc gratulacje, przechodzicie do następnej rundy, trzy osoby aż odpadły. W następnej konkurencji moi widzowie będą musieli zagrać trzy rundy, gdzie w każdej z nich będą musieli dopasować się do danej ilości osób. Czyli na przykład jak będą cztery osoby, to będą musieli wejść do jednego portalu w cztery osoby, a jeżeli trzy, to w trzy, a jeżeli dwa, to w dwie osoby.
Zapraszam was na zielone pole i najlepiej się kręćcie, co nie? Możecie sobie chodzić, yy, kręcąc się. Dobra, w takim razie chwilę sobie tutaj poczekamy. Yy, no i tak na rozgrzewkę trzy. Zobaczymy, czy strzelicie w ogóle, o co chodzi. Yy, no dobra, niech, niech wam będzie, bardzo dobrze wam poszło, więc zapraszam tutaj z powrotem każdego. Tak, taka rozgrzewka to była, ale teraz zaczynamy e eliminację, więc teraz musicie się postarać. No i teraz powiem wam cztery.
No i Rafał, no niestety odpadasz, no po czasie. E, no i co, no, dzięki za udział w takim razie. Zapraszam każdego z powrotem tutaj. No i tak, już na sam koniec, żeby tutaj załagodzić sytuację, niech będzie dwa. No i bardzo dobrze, zapraszam tutaj z powrotem, no i e, tak się skończyło, jedna osoba tylko odpadła, więc myślę, że nawet spoczko. Pewnie znacie grę w Szklane Mosty. I mamy tutaj taką planszę, tylko nie wiem, czy ona nie jest za mała na was. Wiecie co, może ją trochę powiększę, myślałem, że mniej osób będzie teraz, co nie? To powiększymy trochę ten most. Dobra, każdy chyba rozumie tą konkurencję, e, więc tym razem po prostu... E, tylko czekajcie, wybiorę sobie pola, które po prostu są złe, sobie sam napiszę, więc na razie jeszcze nie idźcie. Tutaj sobie weźmy... Dobra, mam wybrane, więc w takim razie e, zaczynamy. Kto pierwszy się odważy e, przejść? Zobaczymy. Czy ktoś się w ogóle odważy? I jest to dobre pole, więc gratulacje. Możecie iść wszyscy sobie tutaj na lewo. Zobaczymy, kto będzie tutaj chętny na następne pole. Ta osoba, która teraz poszła, ma taki jakby immunitet, bo jakby nie czuje winy z tego, że nie pójdzie. Przyczynia do wygranej reszty. Tylko pamiętajcie, no macie ograniczony czas do przejścia strefy. <laughs> Więc radzę się śpieszyć, bo albo odpadniecie wszyscy, albo nikt, albo parę osób. Ja wam nie będę podpowiadał, musicie gdzieś iść. A macie serio mało czasu. Dokładnie to strefa już jest przy końcu, więc w sumie będziemy musieli powtórzyć. E, więc w sumie macie takie dwa dojścia strefy do końca. No dobra, ktoś, ktoś idzie czy, czy nie idzie, że? Dawajcie, dawajcie, już strefa idzie. A już myślałem, że ktoś skoczy. Okej, jedna osoba poszła dobrze, a druga źle i no niestety odpadasz, więc no niestety, bywa i tak. E, zobaczymy, czy się zdecydujesz. No i bardzo dobrze, bardzo dobrze. Więc tutaj widzę, że Kerry i na razie e, to tutaj na tyle, więc jedna osoba odpada. No i w takim razie chodźcie do trzeciego po prawo. No i teraz zobaczymy, kto się odważy. Trzy ostatnie wam zostały. Ktoś z was się odważy tutaj przejść dalej. No i powiem ci tak. No niestety. Więc zapraszam każdego na lewe. Zobaczymy, jak on tutaj pójdzie na, na następne. No powiem tak, no już ostatnia prosta została. Ostatnia prosta została wam do końca i do finału. No zaraz strefa tu będzie, więc radzę się zastanowić, bo nikt tego nie wygra, serio. Jakąś dogrywkę będzie trzeba zrobić. Jeżeli strefa dojdzie do mnie, jest oficjalnie koniec czasu i robimy dogrywkę. Każdy nie odpada, bo chce jeszcze zrobić finał, ale robimy wtedy dogrywkę. Więc to już wasza wola, czy chcecie jeszcze, czy chcecie do dogrywkę, czy nie chcecie tej dogrywki. Zobaczymy. No i chyba... Chyba niestety będziecie zmuszeni zagrać dogrywkę. Ktoś ryzykuje jeszcze. No jak mnie walnie strefa, to jakby koniec, co nie?
Nie no, gracie, serio gracie dogrywkę? A wiecie, czym jest dogrywka? Tym, że idziecie od samego początku. Więc jakby... No i dobrze, bardzo dobrze skoczyłeś, powiem ci szczerze. Szanuję, szanuję. No klaun jeszcze, dobra, dawajcie dalej. Zobaczymy. Albo się powtarza, albo jest lewe, jak wolicie. Dobra, zróbmy tak. Kto teraz da radę, albo dobra. Aha, no zeskoczył, nawet nie powiedziałem. Zeskoczył i odpadł niestety. Zapraszam tutaj do tego prawego. No i teraz macie do wyboru lewe lub prawe. Wiecie, było dwa razy prawe pod rząd. To może dałem znowu prawe. To jest bardzo logiczne. Musicie logicznie pomyśleć, jakby mój mózg pomyślał. Gdzie, gdzie by można było skoczyć? Na logikę, na logikę, dawajcie. Nie mogę, no dawajcie szybko. Dobrze. I ostatnie macie, dawajcie szybko, szyb, szybka akcja, jedna osoba, dawajcie, no dawajcie, no. Bo nie będzie dogrywki, ej. Dobrze, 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 przechodźcie, dobra, git. <laughs> Przeszliście, brawo, gratulacje. Dobra, chyba każdy jest rozstawiony, ale tam masz zielone. I teraz powinno... I, i nie trafiajcie się jak coś. Aha, no, no mega, mega. Dobra, powiedzmy, że już start, zobaczymy. <laughs> Nie, to tak śmiesznie wygląda, szczerze. O nie! No i pierwsza osoba odpada niestety. Tutaj taki mocny fokus był od tego robota. Na razie u góry w ogóle tego robota nie ma. Na ra- zaraz on umrze w ogóle. Ale to spoko się następny zrespi. Chyba Kornel... O, dobra, Kornela uratowało. Okej, uratował się, ale następny się respi w takim... A nie, on się tam nie respi, dobra. Musimy chwilę poczekać na następnego robota. <laughs> Zobaczymy. Nie no, ciekawa jest ta konkurencja. Dobra, respi się następny. Zobaczymy, kto tym razem dostanie. Kornel chyba. Oj, oj, oj. No i następna osoba odpada. U góry w ogóle był taki bardzo bezpieczny spot. No i zostały dwie ostatnie osoby, które w ogóle H P nie straciły przez całą grę. Ty, co jest? No i niestety tak się uwziął. Nie! To było totalnie losowe, gdzie on się zrespi. Ale dobra, no. Ile tutaj tego leży? Dobra. Gratulacje. W takim razie wygrałeś.